Dzień dobry widzowie, dzisiaj od znajomych odebrałem kolejny odkurzacz. Tym razem nie jest to odkurzacz elektryczny, to jest odkurzacz taki ręczny, rolkowy, Miś. Bardzo fajny. Też długo na taki polowałem. To jest działa na takiej zasadzie, że tu jest po prostu taka rolka. O. A tutaj są drzwiczki, w których wysypujemy zebrany brud. W sumie jest to nawet całkiem czyste. Tutaj także jest bardzo ładnie zachowany ten odkurzacz. Ładnie ma zachowane to malowanie też. I naprawdę fajnie działa, zbiera. Jego wystarczy tylko popychać, żeby nim odkurzać. Tyle. Nie trzeba płacić za prąd, który dużo żre inne odkurzacze. Także myślę, że ten odkurzacz obejrzymy sobie w jakimś dłuższym odcinku. Trzymajcie się, cześć.